Witam, Kornel Mikołajczyk, fizjoterapeuta Cornelus Clinic. Dzisiaj przedstawię parę ćwiczeń na rehabilitację barku w warunkach domowych. Bark, czyli tak naprawdę staw ramienno-łopatkowy, charakteryzuje się ogromną mobilnością. Fizjologicznie ruchomość barku jest ogromna. To oznacza, że panewka stawu jest płytka dosyć, nie pokrywa głowy kości ramiennej w całości, a stabilizację zapewniają przede wszystkim mięśnie. I właśnie dlatego staw ramienno-łopatkowy, czyli potocznie mówiąc bark, należy rehabilitować aktywnie. Moim zdaniem, z doświadczenia mówię, metody terapii całkowicie bierne, takie jak fala uderzeniowa, takie jak masaż, terapia tkanek miękkich, terapia manualna, są czasami bardzo pomocne, ale nie załatwiają całości problemu. Gdybym miał wybrać, gdybym musiał wybrać, czy leczyć bark wyłącznie ćwiczeniami, czy wyłącznie terapią manualną na przykład, albo falą uderzeniową, wybrałbym ćwiczenia. Uważam, że one są dla tego stawu najważniejsze. Dlaczego? Dlatego, że mięśnie, które stabilizują staw ramienno-łopatkowy z jednej strony, czyli pilnują, żeby głowa kości ramiennej siedziała we właściwym miejscu, i z drugiej strony mięśnie, które y, zapewniają nam ruchomość podczas rozmaitych aktywności, y, to wszystko jest układ aktywny. I na ten układ nerwowo-mięśniowy, bo jest to też tak naprawdę ćwiczenie dla układu nerwowego, dla tego, co kontroluje mięśnie, na ten właśnie układ yy, przedstawiam dzisiaj kilka bardzo prostych ćwiczeń. Zestaw ćwiczeń, który przedstawię, na pewno będzie dosyć okrojony, ale muszą się z nim, w nim znaleźć ćwiczenia angażujące mięśnie rotatory. To są nieduże mięśnie, które po pierwsze zapewniają nam stabilizację stawu, po drugie one również wplatają się w torebkę stawową, co oznacza, że mają kolosalny wpływ na działanie stawu ramienno-łopatkowego. Więc na pewno zaangażujemy rotatory, na pewno popracujemy trochę nad mobilnością i przydałoby się jakieś rozciąganie po to, żeby stonizować mięśnie hiperaktywne, te, które się lubią włączać za bardzo, kiedy bark nas boli albo kiedy ma ograniczoną ruchomość. Oto ćwiczenia. W pierwszym ćwiczeniu zaangażujemy rotatory zewnętrzne stawu ramiennego, które są kolosalnie ważne dla jego stabilności i mobilności. Najpierw za, zadbajmy o prawidłową sylwetkę wyprostowaną, mostek do góry. Następnie łokcie przy ciele, chwytamy taśmę i rozciągamy ją ruchem rotacyjnym.
Jeżeli nie mamy taśmy do ćwiczeń, rotatory zewnętrzne możemy zaangażować leżąc na boku, biorąc w rękę niewielki ciężarek albo na przykład butelkę z wodą i wykonując rotację na leżąco. Pora na ćwiczenie, które nazywa się aniołek przy ścianie. Przyklejamy się całym ciałem do ściany, również głową. Rotujemy ramiona na zewnątrz i próbujemy wykonać ruch w górę. Jednocześnie nie odrywając łokci, nie odrywając barków, nie odrywając dłoni i nadgarstków. A w najtrudniejszej wersji staramy się również dokleić odcinek lędźwiowy kręgosłupa do ściany. To ćwiczenie ma na celu nauczyć nas mobilności i techniki ruchu podczas pracy rękami nad głową. Kolejne ćwiczenie będzie miało na celu zaangażowanie stabilizatorów łopatki, głównie mięśnia zębatego przedniego. Stabilizacja łopatki jest ważna w przypadku problemów ze stawem ramienno-łopatkowym, gdyż ona daje podstawę do tego, żeby panewka tego stawu stwarzała odpowiednie warunki pracy dla kości ramiennej i dla całego stawu ramienno-łopatkowego właśnie. Dlatego dbamy o stabilizację łopatki i na bazie tej stabilizacji budujemy stabilizację, czy też mobilność czasami, zależnie od potrzeb stawu ramienno-łopatkowego. To ćwiczenie polega na tym, że opieramy się o ścianę, proponuję w pozycji podporu na przedramionach i próbujemy wypchnąć odcinek piersiowy kręgosłupa w tył, a następnie z powrotem do przodu. Znakomicie. Staramy się nie pracować głową góra-dół, staramy się trzymać ciało wyprostowane. Jeżeli to jest łatwe, możemy to wykonać na przykład w dużo trudniejszej pozycji deski, czyli podporu przodem. Na koniec rozciąganie. Będziemy chcieli rozciągnąć mięśnie piersiowe, dlatego że to one w przypadku, kiedy boli nas bark, kiedy mamy do czynienia z e, zmniejszonym zakresem ruchu w stawie ramienno-łopatkowym, to te mięśnie oraz dodatkowo bardzo często mięsień czworoboczny się przykurczają, napinają, e, a czasami są po prostu hiperaktywne i nie pozwalają na swobodny ruch w barku. Żeby rozciągnąć mięśnie piersiowe w prawym barku, stajemy prawą, prawym bokiem do um, jakiejś podpórki. To może być na przykład, możemy stanąć we framudze drzwi. Opieramy się łokciem mniej więcej na wysokości barku i staramy się obrócić w przeciwną stronę aż do momentu, kiedy czujemy rozciąganie tych mięśni. Wchodzimy w pozycję, utrzymujemy ją statycznie przez dwadzieścia trzydzieści sekund.
Ćwiczenia, które dzisiaj pokazaliśmy, to taki początek, taki pomysł na to, jak możecie pracować nad Waszym stawem ramienno-łopatkowym, który jest bólowy, może, może ograniczony yy, ruchowo, yy, jak możecie nad nim pracować w warunkach domowych. Pamiętajcie jednak, prawdziwa rehabilitacja to rehabilitacja indywidualna, to znaczy, że lepiej zawsze yy, będzie działała ta rehabilitacja, czy te ćwiczenia, które zostaną dopasowane do Waszego problemu. Zapraszam do Cornelus Clinic, prowadzimy telerehabilitację, prowadzimy rehabilitację tradycyjną. Zapraszam na konsultację, dobierzemy odpowiednie ćwiczenia i postaramy się, żeby były jak najbardziej skuteczne. Kornel Mikołajczyk, do zobaczenia.